Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Ujrzałam anioła stróża, który mi kazał pójść za sobą. W jednej chwili znalazłam się w miejscu mglistym, napełnionym ogniem, a w nim całe mnóstwo dusz cierpiących. Te dusze modlą się bardzo gorąco, ale bez skutku dla siebie. My tylko możemy im przyjść z pomocą. Płomienie, które paliły je, nie dotykały się mnie. Mój anioł stróż nie odstępował mnie ani na chwilę. I zapytałam się tych dusz, jakie jest ich największe cierpienie. I odpowiedziały mi jednozgodnie, że największe dla nich cierpienie to jest tęsknota za Bogiem. Widziałam Matkę Bożą odwiedzającą duszę w czyśćcu. Ona przynosi im ochłodę. Chciałam więcej z nimi porozmawiać, ale mój anioł stróż dał mi znak do wyjścia. Usłyszałem głos wewnętrzny, który powiedział: miłosierdzie moje nie chce tego, ale sprawiedliwość karze. Od tej chwili ściśle obcuję z duszami cierpiącymi. To fragment dzienniczka świętej Faustyny. Jedno z jej przeżyć dotyczące życia wiecznego, konkretnie czyśćca. W naszych listopadowych rozważaniach niedzielnych chcemy mówić o prawdach wiecznych. Chcemy budować naszą wiarę w życie wieczne. Prawda wiary o istnieniu czyśćca zapisana jest w Piśmie Świętym i jasno określona w nauce Kościoła, Soboru Florenckiego i Soboru Trydenckiego. Czyściec nie jest miejscem materialnym, jest stanem duchowym. Jest wielkim cierpieniem. Święty Tomasz z Akwinu powiedział, że najlżejsza z kar czyśćcowych większa jest niż największa z kar, jakie mogą być na tym świecie.
Jest to cierpienie duchowe, tęsknoty za Bogiem. Czyściec jest darem sprawiedliwości Bożej pełnej miłosierdzia. Bo gdyby była tylko sprawiedliwość ludzka, nikt z nas nie miałby najmniejszej szansy na zbawienie. To jest sprawiedliwość pełna miłosierdzia. Wszyscy, którzy znaleźli się po śmierci w czyśćcu, w końcu przejdą kiedyś do nieba. Jest historia związana z świętym ojcem Pio. Przyszedł do niego zmarły młody zakonnik, bardzo cierpiący. Mówił, że przebywa w czyśćcu. A powodem tego było to, iż jako zakrystianin w kaplicy klasztornej, przechodząc obok ołtarza, nie klękał. Jakoś tak przywykł do Najświętszego Sakramentu. Ojciec Pio powiedział: to ja jutro za duszę Twoją odprawię mszę świętą. I wtedy ten zmarły, ta dusza zaczęła krzyczeć, wołać: tak długo każesz mi czekać, dopiero jutro. Kto jest w czyśćcu? Ten, który umiera w łasce, ale nie odbył pokuty na ziemi. Ten, kto z miłości kogokolwiek wykluczył. Wszystkich mogę kochać, ale przecież nie tego, czy nie tej. Ten będzie w czyśćcu, kto pozostawił na ziemi zło. Na przykład ktoś napisał niemoralną książkę przeciwko wierze. Dopóki ostatni egzemplarz tej książki będzie na ziemi, ten człowiek będzie musiał cierpieć w czyśćcu. Bóg jest ogniem miłości. I tylko ten może się po śmierci zjednoczyć z Bogiem, który sam jest ogniem miłości.
Kolejne przeżycie świętej Faustyny. W pewnej chwili zostałam wezwana na sąd Boży. Stanęłam przed Panem sam na sam. Natychmiast ujrzałam cały stan duszy swojej, tak jak Bóg na nią patrzy. Jasno ujrzałam wszystko, co Bogu się nie podoba. Nie wiedziałam, że nawet z takich cieni drobnych trzeba zdawać rachunek przed Panem. Co to za moment? Kto go opisze? Stanąć naprzeciw trzykroć świętego. Zapytał mnie Jezus, kto Ty jesteś? Odpowiedziałam, jam sługą Twoją, Panie. Jesteś winna jednego dnia ognia czyśćcowego. Natychmiast chciałam się rzucić w płomienie ognia czyśćcowego, ale Jezus powstrzymał i rzekł: co chcesz? Czy teraz cierpieć jeden dzień w czyśćcu, czy przez krótki czas na ziemi? Odpowiedziałam: Jezu, chcę cierpieć w czyśćcu i chcę cierpieć na ziemi, chociażby do końca świata największe męki. Jezus rzekł: jedno wystarczy. Zejdziesz na ziemię i cierpieć będziesz wiele, ale niedługo. I spełnisz wolę moją i życzenia moje. Nie ma dokładnej daty tego zapisu, ale z kontekstu dzienniczka można wnioskować, że to było 10 lat przed śmiercią świętej. Cierpieć będziesz niedługo. 10 lat. Taka wielka święta, tak przeniknięta łaską Bożą, tak prowadząca cnotliwe życie i dzień czyśćca. A cóż my, najmilsi? Pewnie niewiele jest dusz takich, które unikną czyśćca. Dlatego rzeczą mądrą jest czynić za życia pokutę za swoje grzechy.
I ostatni fragment, który chciałem dzisiaj przeczytać z dzienniczka Pomoc duszom czyśćcowym. Pewnej nocy przyszła jedna z naszych sióstr do mnie, która umarła przed 2 miesiącami. Ujrzałam ją w strasznym stanie, cała w płomieniach, twarz boleśnie wykrzywiona. Trwało to krótko chwilę i znikła. Deszcz przeszył moją duszę, bo nie wiedząc, gdzie by cierpiała, czy to w czyśćcu, czy w piekle, jednak podwoiłam modlitwy moje za nią. Na drugą noc przyszła znowu, ale ujrzałam ją w straszniejszym stanie, w straszniejszych płomieniach. Na twarzy malowała się rozpacz. Zdziwiło mnie to bardzo, że po modlitwach, które za nią ofiarowałam, ujrzałam ją w straszniejszym stanie i zapytałam, czy ci nie pomogły modlitwy moje? Odpowiedziała mi, że nic jej nie pomogła modlitwa moja i nie pomoże. I odpowiedziałam jej, jeżeli modlitwy moje nic siostrze nie pomagają, to proszę do mnie nie przychodzić. I znikła natychmiast. Jednak w modlitwach nie ustawałam. Po jakimś czasie przyszła znowu do mnie w nocy, ale już w innym stanie. Już nie była w płomieniach jak przedtem, ale twarz jej była rozpromieniona, oczy błyszczały radością. I powiedziała mi, że mam prawdziwą miłość bliźniego, że wiele dusz innych skorzystało z modlitw moich i zachęcała mnie, bym nie ustawała w modlitwach za dusze w czyśćcu cierpiące i powiedziała mi, że ona już niedługo będzie w czyśćcu pozostawiać. Jak dziwne są wyroki Boże. Najmilsi, aktem szczególnej miłości nas ludzi tu na ziemi jest modlitwa za dusze w czyśćcu cierpiące i ofiary dla nich ponoszone. Grzech pociąga za sobą winę i karę. Wina zgładzona jest doskonałym aktem żalu i sakramentem pokuty, ale przez ten sakrament nie jest wyrównana kara. Natomiast uwolnienie od kar za winy przynosi ofiara mszy świętej.
A także odpusty. Jest w nas wiara, że jest skarbiec łask wysłużonych przez Jezusa Chrystusa przez Jego mękę i śmierć na krzyżu. Nieskończona ilość łaski, owszem, do tego skarbca dołożone są też zasługi Maryi i świętych. I Kościół stwierdza, że określone czyny połączone ze spełnieniem następujących warunków: niedawno odbyta spowiedź, modlitwa wierzę w Boga Ojcze Nasz, modlitwa w intencjach naznaczonych przez papieża, wyrzeczenie się przywiązania do jakiegokolwiek grzechu, to chyba najtrudniejsze, i określony czyn. Kto to spełnia, może zyskać odpust zupełny i ofiarować za duszę w czyśćcu cierpiącą albo za siebie samego. Tym czynem jest na przykład droga krzyżowa odprawiona w kościele, koronka do Bożego Miłosierdzia, różaniec 5 tajemnic odmawianych po kolei, adoracja Najświętszego Sakramentu w kościele przez 30 minut, przy czym nie musi być Jezus w hostii w monstrancji wystawiony. Różne uroczystości, tak zwany odpust parafialny, oktawa Wszystkich Świętych. My wierzymy, że śmierć nie kończy miłości. Pomoc zmarłym w czyśćcu jest aktem wielkiej miłości. Miłość ofiarowująca się drugim to istota chrześcijaństwa. Bóg jest miłością. On chce wszystko przemienić w miłość. Po to tu na ziemi żyjemy, byśmy byli przemienieni w miłość. My sami, a także nasi zmarli. Amen.